Chciałem dzisiaj odnieść się do wywiadu, którego udzielił Hołowczyc dotyczącego aut elektrycznych i ów wywiad wywołał wielkie kontrowersje. Ze względu na to, że duży autorytet polskiej motoryzacji Krzysztof Hołowczyc zaczął cisnąć po autach elektrycznych. W związku z czym, ze względu na to, że ja również miałem moją przygodę z autami elektrycznymi, mam jakieś swoje zdanie na ten temat, chciałem się do tego odnieść. Byłem przeciwnikiem aut elektrycznych do mojej pierwszej jazdy próbnej Porszakiem Taycanem. Po pierwszym launch control powiedziałem, kurwa, muszę mieć ten samochód i zamówiłem nóweczkę Taycan Turbo S. Akurat odebrałem go w Sylwestra w moje urodziny. Nie mogłem się doczekać zapierdalania, ponieważ przyspieszenie było nieporównywalne z żadnym z dotychczasowych samochodów, którymi jeździłem, a naprawdę miałem kilka bardzo mocnych bestii. Taycan elektryczny, kurwa, przebijał wszystko. Miałem naładowany akumulator, wyjeździłem, kurwa, w północy, potem próbowałem naładować, w związku z czym nie miałem jeszcze podłączonej siły, czyli ładowałem przez wtyczkę, włączyłem ładowanie, było to 1 stycznia, pokazuje mi pełne naładowanie 4 stycznia. Ja mówię, kurwa, 3 dni będzie się ładować. Dzwonię do Porszaka, prawie nikogo tam nie było, ale miałem kontakt do jednego z handlowców i panie Konradzie, to my pana wpuścimy, niech pan sobie naładuje naszą ładowarką. Ledwo, kurwa, tam dojechałem. Włączam, pokazuje mi 2 dni ładowania. To wszystko dlatego, że ładowarki nie miały dużej mocy. Później, gdy już udało mi się zrobić w domu podłączenie pod siłę, ładowanie samochodu do pełna trwało 8-10 godzin. Przyszła wiosna, oczywiście kurwa nie mogłem się doczekać na każdych światłach launch control, ponieważ każdy, kto ze mną jeździł, wymiękał, tam jest 2,7 do paki, kurwa naprawdę, byłem zakochany w tym samochodzie. Zrobiłem kiedyś test. Mam duży sentyment do Siedlec, akurat z Warszawy, spod Warszawy, gdzie mieszkam, do Siedlec było dokładnie 115 kilometrów. Miałem auto naładowane w 99%. Pokazywało mi 360 kilometrów, więc sobie mówię, kurwa, 115 w jedną, 115 w drugą, czyli 230 spokojnie mi wystarczy. Co więcej, ze względu na to, że nie było ładnej pogody, jechałem bardzo wolno. Nie jechałem w trybie turbo, wyprzedziłem może tylko ze dwie łajzy, jechałem naprawdę bardzo wolno.
Powiem wam, gdy wracałem już 10 kilometrów przed domem, 0000 zasięg, czyli nie żadne kurwa 350 kilometrów i to nie w jeżdżeniu turbo, bo jak zapierdalałem po 270, 280, to momentalnie kurwa widać było, jak ten akumulator się rozładowuje. Jechałem jak stary dziadek. I mimo wszystko akumulator starczył ledwo na 230 kilometrów, dosłownie samochód zdechł pod domem. W związku z czym te zasięgi, o których Hołowczyc mówił, to jest kurwa prawda. Poza tym naładowanie, tu chodzi o ekologię, wiadomo, elektryczne auto nie produkuje smogu, ponieważ nie ma spalin, ale żeby naładować auto elektryczne, to ile musimy prądu zużyć, jak ten prąd produkujemy, czyli dużo więcej CO2 produkują kurwa elektrownie, żeby to auto naładować, na pewno nie jest to dużo bardziej ekologiczne. Kolejna rzecz, bo na szczęście już się tego kurwa jebanego śmiecia Taycana pozbyłem, ponieważ przyszło lato i oczywiście zapierdalane, zapierdalane, zapierdalane. Jak zaczął się samochód grzać, ponieważ było około 30 stopni, to ja tylko tak, launch control, kurwa, zaświeci mi się awaria systemu napędu, 30 km na godzinę, ograniczenie i jedziesz jak szmata, kurwa, prawym pasem, turlaj się do serwisu. Raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty, kurwa, wkurwiłem się, pojechałem do Konstancina, do znajomych na pizzę, zostawiłem tamtego pierdolonego, kurwa, śmiecia i od tego momentu pierdolę auta elektryczne. Co więcej, jak widzę tak bardzo wolniutko <laughs> jadące auto z zieloną rejestracją, mówię, o kurwa, oszczędza kilometry. Ale to, co będzie największym problemem, już nie chodzi o pożary, kurwa, tych samochodów, które są kurewsko trudne do ugaszenia. Problemem będzie to, że potem wymiana tych akumulatorów lub nie daj Boże składowanie milionów tych samochodów, to będzie przepotworny problem ekologiczny. On będzie 1000 razy gorszy niż CO2. Oczywiście wiemy, że jest to walka pewnych grup nacisku tylko po to, żeby zmusić nas do likwidacji węgla, kupować inne rodzaje opału. Natomiast jeżeli chodzi o to, co będzie potem ze złomowanymi milionami aut elektrycznych, to będzie koszmar, to będzie potworna tragedia dla ekologii. Także z przeciwnika aut elektrycznych po pierwszym launch control stałem się wielkim zwolennikiem.
Potem przy pierwszym kurwa ładowaniu znowu zacząłem się lekko wkurwiać, potem znowu zostałem zwolennikiem aż do momentu, kiedy po prostu się tego pierdolonego kurwa grata pozbyłem. Byłem tak wkurwiony, bo do Porszaka musiałem jeździć codziennie, non stop, coś trzeba było wgrywać. Powiedziałem tak, spalę wam go kurwa na parkingu, jeżeli coś nie zrobicie z tym softem. A prawda jest taka, Porsche Taycan Turbo S to jest jeden z najlepszych samochodów elektrycznych, kurwa. I skoro taki sprzęt za ponad banie na chuj się nadaje, nie widzę przyszłości do aut elektrycznych, tym bardziej, że kurwa możliwości ładowania to nie jest tak, że sobie podjedziesz na stację, albo nawet jak ci się kurwa skończy benzyna, to idziesz z buta z baniaczkiem, tankujesz sobie 5 litrów, wracasz, wlewasz i jedziesz. Nie ma takiej możliwości z naładowaniem. Słyszałem, nie wiem ile jest w tym prawdy, bardzo śmieszna opowieść, że pierwsza stacja ładowania taka, która miała 150 kW, była zrobiona na jakimś mopie. Słyszałem to wtedy, kiedy próbowałem takiej stacji ładowania szukać. Powiedzieli mi taką historię, że zrobiono i pierwszą taką stację, która miała 150 kW, w momencie, kiedy ktoś próbował auto ładować, wypierdalało prąd w kilku miejscowościach, malutkich wioskach dookoła. Nie wiem ile w tym prawdy, ale auta elektryczne się na chuj nadają i to jest moje subiektywne zdanie. Nigdy więcej auta elektrycznego, hybrydy jak najbardziej. Auto elektryczne jest to porażka. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.